Cześć i siema, z tej strony Suert. Kojarzycie Dextera DeShawn, jego ikoniczny pistolet Plan B? Jeżeli nie, to znajdziecie ten film u mnie na kanale. A kojarzycie gościa w lodówce w tej właśnie lokacji? Pokażę wam, jak odblokować sekretną misję z nim właśnie związaną. Oczywiście mapka Martin Street, Megablok H11, Pershing Street. Tutaj macie punkty szybkiej podróży, gdzie jesteśmy. Northside, to jest północna dzielnica, to jest Watson. Wszystko dokładnie na mapce macie pokazane. Tutaj znajdziemy też fajny, fajny przedmiocik, ale zaraz sobie wszystko dokładnie zobaczymy. Tutaj jest kontrakt, skóra, której potrzebuję. Właśnie w to miejsce się udajemy. Jest tutaj sporo przeciwników, będziemy musieli oczywiście ich wszystkich tutaj wyeliminować, żeby mieć święty spokój. Ja tam lubię otwartą walkę. Jeżeli wam się podoba ten rewolwer, to też znajdziecie u mnie na kanale, na filmie 11 schematów legendarnych broni. Taki rewolwer będziecie mogli sobie legendarny stworzyć. Jak widzicie, on zabija tutaj wszystkich na hita. Jak tworzyć legendarne bronie, to też zobaczycie u mnie. Jest film Sekretny Pokój Adama Smashera, legendarna strzelba Boxing Chong. Tam wyjaśniam, jak tworzyć legendarne przedmioty. Będziecie mogli tworzyć nie tylko taki rewolwer, ale i inne fajne pukawki. Ok, jeszcze raz od wejścia, przepraszam. Tutaj się udamy, bo tutaj jest fajny przedmiot. Zdolności techniczne 7 wymagane. Ciężkie buty motocyklowe to jedno, ale macie tutaj jeszcze modyfikację do wszczepu Sandevistan, neuroprzekaźnik. Jeżeli ktoś ma Sandevistana, to na pewno mu się przyda. Rzadka modyfikacja do wszczepu. Dobra, i teraz kolejny pokoik. Tutaj niedaleko. Tu już sobie spokojnie drzwi otwieramy i co ważne, musimy zabrać tę drzazgę, która tutaj jest. Wygaśnięcie subskrypcji i to nam odblokowuje sekretną misję. Jest tu mowa o zawartości skrytki na wysypisku. Zaraz zobaczycie, odblokuje nam się, o właśnie, nowe zadanie odwilż. Sprawdź, co znajduje się, o dobra, zaraz przeczytam. Sprawdź, co znajduje się pod koordynatami z drzazgi. No to udajemy się na miejsce, już misję mamy wybraną, znacznik misji jest. Docieramy do punktu szybkiej podróży. I to jest właśnie miejscówka, gdzie znajdziemy pistolet Dextera, no i znajdziemy tego faceta w lodóweczce. Wcześniej nic oczywiście nie można z nim było zrobić, ale podczas tej misji już sprawa zostanie wyjaśniona.
Dobra, dojeżdżamy na miejsce. Jest nasz Dexter i jest lodóweczka.
O ja pier... Jednego się nauczyłem, nie warto zaglądać do cudzych lodówek. W najlepszym razie znajdziesz karton przeterminowanego mleka, w najgorszym... Ożeż ja pierdolę, przecież to Rage Bartmos.
Rage jaki?
No jak to jaki? Bartmos do cholery. Facet, który rozjebał pierwszy internet. Data Crash, Rabis. Nic ci to nie mówi? Ech, z kim ja się zadaję? Dobrze pamiętam tę gębę. W 2020 w całym mieście wisiały jego listy gończe. Poszukiwany żywy lub martwy, wróg numer 1. Pół miasta za nim węszyło. A ten proszę siedział sobie grzecznie w lodóweczce, aż w końcu coś walnęło i się chłop rozmroził.
Jakieś 20 lat temu wnioskując po smrodzie. Nie, ja już dłużej tego nie wytrzymam. Na razie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam w środku na pewno jest jakaś elektronika, wiesz, relikwie z czasu pierwszego netu. Żal zostawić.
Zastanowię się.
Nie bądź frajer, no, dalej zajrzyj do środka.
No, no. Elizla. To SGI Technologies. Najlepszy cyberdek w swojej klasie.
A widzisz, czyli warto było sobie pobrudzić ręce. Ej, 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 ten kolej z Afterlife'u, ten Nix, on wyglądał na kogoś, kto zna się na starym sprzęcie. Pogadaj z nim, a kto wie, może zdoła wyciągnąć coś z tego deku.
Dek mamy zabrany, zamrażarka zamknięta. Ruszamy do Afterlife. Śmigamy. Punkt szybkiej podróży. No i wybieramy Afterlife. Tu już wszystko mamy jak po sznureczku. Misja jest zaznaczona, więc wiemy, gdzie się przedostać. Jesteśmy w Afterlife. No i szukamy teraz Nixa. Swoją drogą całkiem spoko koleś, całkiem fajny gość. No i oczywiście jaki misja, taki będzie nagroda za tę misję. Myślę, że warto chociażby dlatego, że ciężko tą misję w ogóle znaleźć, ciężko ją odkryć. Mnie ciekawiło, co tam robi ten gościu w tej zamrażarce. Dobra, posłuchajmy.
Słuchaj, tak między nami netrunnerami.
Może mógłbym się czegoś od ciebie nauczyć?
Rogue ewidentnie coś w tobie widzi. Pogadajmy. Sprzedam ci parę sztuczek jeszcze z czasów Bartmosa.
Bartmosa. Tego Bartmosa? Powiedz, że nie robisz mnie w wała.
Zanim zniknął, zaczął rozsiewać programy i prototypy lodołamaczy w najdzikszych zakątkach sieci.
Słyszałem o tej jego paranoi. Wiesz, co się z nim stało?
Nikt nie wie, ale wygrzebałem kilka z jego skarbów. Pokażę ci.
To facet ma na sprzedaż. Dobra, tu są fajne całkiem komponenty. Też możemy tworzyć własne haki, ale nie to nas interesuje.
Hej, Nix. Słuchaj, taka sprawa jest. Znalazłem dek Bartmosa.
Mhm. I co jeszcze? Taśmy Alana Turinga?
Mówię poważnie. Sam zobacz.
O cholera. Cholera jasna, Wi! Skąd ty to masz?
Znalazłem go pod Night City. Był w lodówce. Przy lekko nadgniłym trupie właściciela.
<laughs> Cały Bartmos. Netwatch rozpuścił za nim listy gończe. Szukali go w Szanghaju, w Lahore, w Santiago. A drań uciekł do sieci. Ciekawe, jak długo by jeszcze śmigał po kablach, gdyby nie odcięło mu prądu.
Do rzeczy. Dałbyś radę odzyskać dane z tego deku?
Ten sprzęt rozpada się ze starości. Zawilgotniał. Do tego pamięć pewnie jest zaszyfrowana.
Odpuść sobie ten taniec. Tak czy nie?
Mogę spróbować, ale istnieje spore ryzyko, że się nie uda. A wtedy wszystkie dane pójdą się jebać. Raz na zawsze.
Kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Działaj.
Okej. Połóż ten dek na blacie. Tylko ostrożnie.
Facet lekko się podjarał tym dekiem, no my też, bo jesteśmy ciekawi, co się za tym wszystkim kryje. Dobra, kładźmy go na blacie.
Bierz.
Bierz? Tak bezceremonialnie? Oj, Vivi. Pewnie gdybyś znalazł świętego Grala, jadłbyś z niego słone orzeszki.
Dobra, zaczynamy. Większość danych uszkodzonych, ale nie wszystkie. Hasło. Spróbujmy atak słownikowy. Ech, nic z tego. A gdyby tak wstrzyknąć komendę... Ha! Zadziałało! Została jeszcze jedna blokada, ale to będzie pestka. No, no, kto jak kto, ale Bartmos powinien lepiej.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Przecież widzisz, coś, co smaży ludziom mózgi. Na pewno chcesz się do tego podłączyć?
Cholera, cholera, cicho.
Lepiej coś wymyśl i to szybko. Parę minut i jego mózg wysmaży się jak stek.
Dobra, musimy się podłączyć do jego komputera. No i złamać szyfr. Lecimy. 1C, E9, 1C, BD. Dobra, róbmy resztę. Ostatni został. Bingo.
A, kurwa.
Żyjesz?
A, najwyraźniej tak. Chociaż czuję, jakbym miał we łbie gorący żużel. Co? Co się właściwie stało?
Zaczęło tobą telepać, zgasło światło, z kontaktów strzelały iskry. Więc skończyłem robotę za ciebie.
Czekaj, czekaj. Chcesz powiedzieć, że zhakowałeś dek Bartmosa? Ty?
Mhm. No jestem najlepszym netrunnerem w mieście.
Wątpię. Ale może kiedyś. Dobra. Zobaczmy, co udało ci się wyciągnąć z tego deku. Logi, maile, zapis jakiegoś czatu. Ciekawe, ale nic wybuchowego.
O, trochę szkoda. No nic, może jeszcze doszukam się w tych plikach czegoś ciekawego.
Słuchaj, zwykle liczę grubszą sumkę za swoje usługi, ale tym razem mam wrażenie, że to ja wiszę coś tobie. Masz. Znajdziesz na tej drzazdze kilka demonów. Może nie napisał ich Bartmos, ale przydadzą ci się. Zobacz.
Restart optyki, reset systemu, szok dźwiękowy, zwarcie, kasowanie pamięci.
Dzięki. Pozbierasz się sam do kupy? Czy ci pomóc?
To od niego otrzymaliśmy takie haki, w tym są dwa epickie.
Nie, spoko. Garść proszków na ból głowy, dwie szklanki whisky i będę jak nowonarodzony.
Zaraz sobie zobaczymy te haki.
Ekwipunek, cyberdeck. No i mamy 3 nowe, ale dostaliśmy ich 5. Reset systemu to jest super. Powoduje załamanie systemu nerwowego celu, doprowadzając do utraty przytomności. Tracący przytomność cel nie wywoła hałasu. Jeżeli ktoś uwielbia skradanie, te misje wszystkie, wszystkie skradankowe, myślę, że te haki są właśnie dla niego, są idealne. Jeszcze jeden epicki szok dźwiękowy ogłusza cel i zmniejsza jego zdolność wykrywania wrogów. Zhakowany cel zostaje odcięty od sieci i nie może wymieniać informacji z sojusznikami. Cel przestaje być dostrzegany przez członków oddziału i będzie przez nich ignorowany. Myślę, że naprawdę dwa bardzo dobre, epickie haki. No i poza tym jeszcze trzy inne. Dwa z nich już posiadałem, dlatego tutaj nie są pokazane jako nowy, ale tych trzech akurat nie, a zwłaszcza tych dwóch epickich, które na pewno podczas rozgrywki mi się przydadzą. Myślę, że Wam też. No i ta jednak sekretna misja, fajnie coś takiego sobie zrobić, fajnie coś takiego sobie odblokować. Z mojej strony myślę to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!